Zobaczcie, miałem pociąć dwa metrowe wałki F I czterdzieści pięć. Prześwit tokarki jest trzydzieści pięć. Założyłem sobie uchwyt dwusetkę. Tutaj, jak to powiedzieć, w uchwycie jest sześćdziesiąt milimetrów przelotu na odcinku jakimś piętnastu centymetrów. Pociąłem sobie na wałki dwieście pięćdziesiąt milimetrów. No to zobaczcie. O. Na dwieście pięćdziesiąt, nie? To czyli gdzieś o takiej długości. O, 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 o. No. I o, w ten sposób. I tutaj wystawało. I wystawało mi z uchwytu. I najpierw powierciłem wiertłem, a później za pomocą takiego fajnego przyrządu zrobionego ze szpilki i dwóch nakrętek ustawiałem sobie długość, no i sobie przecinałem tamtym przecinakiem chińskim składakiem. On do tego się nadaje. Do stali boję się nim robić, bo raz mi poderwało i mało go nie uszkodziło. Także nie używam. Do stali, a używam sobie tego, co tu jest. No i później tak, zobaczcie, jak dokładacie uchwyt dwusetkę do takiej maszyny, do tej maszyny jest tak zwany dedykowany sto sześćdziesiąt. Przy tej uchwycie tu maksymalne obroty to pięćset przy rozsuniętych szczękach. Ja tutaj używałem czterysta pięćdziesiąt obrotów, no bo wiertło duże, no i duży uchwyt. Zrobiłem robotę. Teraz odstawię sobie wiaderko, zdejmę sobie, zamienię uchwyt, założę sto sześćdziesiąt i będę sobie dalej działał, z tym, że już wtedy na większych obrotach sześćset, osiemset, o, osiemset obrotów też jest wystarczająco. Jak macie jakiś inny pomysł, jak ktoś nie ma dużej tokarki, żeby zrobić duże części, napiszcie w komentarzu, chętnie, może mi się coś przyda. Dziękuję, pozdrawiam.